Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet.
Oddaj zdrowie w dobre ręce.
Drużyna Stadionu Śląskiego z rocznika 2009 rywalizuje w tym sezonie na dwóch szczeblach wojewódzkich. W jednych i drugich rozgrywkach Zieloni biją się o awans klasę wyżej. W miniony weekend nasza kamera towarzyszyła trzecioligowcom, którzy w roli lidera tabeli mierzyli się z rówieśnikami z Gwiazdy Ruda Śląska. Gospodarze od początku dążyli do otwarcia wyniku, a ta sztuka udała im się w 10. minucie. Po rzucie rożnym i zamieszaniu w polu karnym przeciwnika piłka trafiła tuż przed szesnastkę do Ryana Carvela. Ten huknął bez zastanowienia, piłka odbiła się od poprzeczki i wylądowała w siatce Gwiazdy Ruda Śląska. Chorzowianie chcieli pójść za ciosem i szukali okazji na zdobycie kolejnego gola. To jedna właśnie z takich szans. Piłka trafiła pod nogi Jakuba Janoty. Ten wyłożył ją przed bramkę do Mateusza Musiała. Jego uderzenie obronił jednak Oliwier Durasiewicz. I kolejne natarcie gospodarzy. Piłka trafiła do Carvela. Ten próbował powtórzyć swój wyczyn z 10. minuty. Tym razem jednak przestrzelił. W 27. minucie bardzo groźną kontrę wyprowadzili Rudzianie. Dużą szybkością popisał się Kamil Gizder, który zagrał już nawet piłkę obok wychodzącego z bramki Arkadiusza Kołodzieja, ale swojego bramkarza w ostatniej chwili zdołał wyręczyć Robert Sokołowicz. Wynik do przerwy brzmiał 1-0 dla miejscowych, choć w końcówce pierwszej odsłony próbował jeszcze poprawić go uderzeniem z dystansu Bartosz Klepaczek. Po zmianie strony Zieloni mieli nieco mniej okazji do zdobycia goli, byli za to do bólu skuteczni. 50. minuta, świetne zagranie Milana Szyndrowskiego do Ryana Carvela i z najbliższej odległości formalności dopełnił Antoni Kulig. W 58. minucie gola kontaktowego mieli na koncie gracze Gwiazdy Ruda Śląska, po tym jak bardzo ładny strzał oddał Damian Malcherek. Dwa ostatnie słowa należały tego dnia do Chorzowian. Najpierw w 72. minucie goście nie potrafili wybić piłki wrzuconej w ich pole karne z autu. Z okazji na raty skorzystał Ryan Carvel i wynik brzmiał 3-1. Już w doliczonym czasie gry Zieloni raz jeszcze znaleźli się w polu karnym przeciwnika. Po rzucie rożnym futbolówkę próbował przygotować sobie do strzału Antoni Kulig. Został jednak sfaulowany i sędzia podyktował rzut karny. Jedenastkę na trafienie zamienił sam poszkodowany, ustalając rezultat gry. Stadion Śląski Chorzów pokonał Gwiazdę Ruda Śląska 4-1 i pozostał liderem trzeciej wojewódzkiej ligi trampkarzy młodszych.
Mecz z pierwszej drużyny z ostatnią, ale no jak to będzie widać z przebiegu spotkania, drużyna przeciwna zagrała w niskim Pressingu, także mieliśmy duży kłopot. Tym bardziej, że ci chłopcy dopiero tak naprawdę od pół roku grają po 11 na duże boisko. Ten spalony jednak robi im jeszcze problemy, a w szczególności jak przeciwnik gra właśnie w taki sposób, to tych sytuacji jest mniej i bardzo duża ilość spalonych. Fajnie chłopcy, jak już byliśmy w tych sytuacjach bramkowych, to potrafili je z zimną krwią wykorzystać, także w tej kwestii akurat ogromny plus. W ostatnim czasie zrobiliśmy duży postęp, jeżeli chodzi o grę, o naukę i doskonalenie gry zawodników, także w każdym roczniku gdzieś tam bijemy się z najlepszymi. No i coraz lepiej to wygląda, także tutaj na pewno dobra robota trenera, pierwszego trenera, asystentów, także tu, no i zaangażowanie chłopaków, także tutaj możemy być spokojni co do przyszłości tej drużyny. Ta drużyna jest tuż przed naborami. Właściwie już jakieś pierwsze selekcje tam się odbyły, ale jeszcze ewentualnie jakby ktoś chciał, to zapraszamy. Są nabory do liceum, także no cóż, no, pierwsza ekipa tam bije się awans do pierwszej ligi, także będziemy mieli, oby to doszło do skutku, będziemy mieli ekipy w pierwszej i w drugiej lidze. Rywalizacja się zwiększy i trener będzie miał tylko ból głowy.
Cały świat już wie, stadion wygrał mecz, słychać głośny śpiew, my bawimy się. Sialalala, sialalala. Stadion, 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 stadion!